Hejka wszystkim! Różnorakie opinie w internecie twierdzą, że ta strona jest jednym z najprostszych sposobów na uzyskanie działających cheatów do moviestarplanet. Wiadomo, nic w tych czasach nie jest pewne, dlatego warto zachować ostrożność. Dlatego właśnie postanowiłam nagrać ten filmik, abyście to wy nie musieli sprawdzać i wszystko było jasne. Zacznijmy może od tego, kto korzysta z cheatów w grze. Wiem, że cheaty w grach cieszą się ogólnie niezbyt dobrą opinią, ale jednak należy przyznać, że tego typu programy są świetnym rozwiązaniem dla osób, które szybko chcą zdobyć przedmioty, chcą pomóc sobie w rozgrywce, czy po prostu dla samej czystej zabawy. Więc myślę, że sprawa jest naprawdę warta uwagi, w szczególności dla osób, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z moviestarplanet, ponieważ będą mogły kupić sobie takie ubrania, jakie chcą. Okej, a więc przejdźmy do strony. Dobrze, a więc co zrobić, aby zgarnąć zestaw? Po pierwsze, wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub w przypiętym komentarzu. Co to za strona? Jest to mega strona, z której możemy uzyskać dostęp do niewykrywalnych cheatów, z którym możecie zrobić cokolwiek chcecie. Jak widać, mamy tutaj różne informacje. Ten cheat jest niewykrywalny, jest stale połączony z serwerem, który na bieżąco się aktualizuje. Jeżeli system również się zaaktualizuje. Cheat istnieje od dwa tysiące czternastego roku i jak dotąd nikt nie otrzymał bana za korzystanie z niego. Wiadomo, jeżeli nie będziesz postępować według porad w poradniku i zaczniesz przesadzać z cheatem, to najpewniej wyłapiesz bana. Dużym plusem jest to, że na stronie nie musimy podawać hasła czy innych poufnych danych do konta. Jeżeli jakaś strona wymaga podawania hasła do konta, to wiedz, że to scam. W życiu nie poleciłabym czegoś, co by <laughs> wymagało podawania poufnych danych do konta. Nigdy nie podawaj swojego hasła na żadnej stronie, oprócz na oficjalnej stronie M S P. Tutaj za chwilę przejdziemy. Strona wysłała już ponad osiem tysięcy trzysta zestawów, z czego około osiem tysięcy sto jest jeszcze dostępnych. Sporo zestawów już poszło, więc trzeba trochę się pospieszyć. Zestawy cheatów są limitowane, ponieważ są stale połączone z bazą danych, która na bieżąco aktualizuje cheaty. I w przypadku aktualizacji gry szybko aktualizuje również cheaty. Tutaj jakieś opinie klientów. A tutaj mamy opis, czym w ogóle są te cheaty. No dobrze, to przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Ok, mamy teraz wybrać zestaw. Do wyboru jest zestaw Basic, Advanced i Premium. Myślę, że tutaj wybór jest oczywisty. Jako iż chcę przetestować w pełni stronę, to wezmę najlepszy zestaw. To po prostu klikamy i nam ładuje.
I jak widać, mamy do wyboru aż trzy weryfikacje. Pierwsza to szybka, druga i trzecia to zwykła. Więc y, polecam najpierw skorzystać z szybkiej, a w przypadku problemów skorzystać ze zwykłych. Myślę jednak, że nikt nie powinien mieć z nią problemu. To ja wybiorę szybką weryfikację. Aha, czyli teraz mamy wysłać es em es-a o takiej treści na numer tutaj podany. No to chyba nie pozostaje mi nic innego, jak takowego es em esika wysłać, a następnie przepisać kody, jaki otrzymam. Spoko, es em es przyszedł. No dobrze, kodzik przepisany. To klikamy teraz przycisk pobierz. I jak widać, zostaliśmy przekierowani na stronę z naszym zestawem. To ja po prostu pobiorę i zainstaluję cheat i przejdziemy do moviestarplanet. Przetestowane. Strona naprawdę działa. Cheat ma ogromną ilość opcji, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie, póki możecie. W opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej. Bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni, czy przestanie działać. Jeżeli chcesz, abym sprawdziła inną stronkę, to napisz w komentarzu lub na mój e-mail. Sprawdzę i nagram to. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba. To naprawdę pomaga i zwiększa zasięgi. To ja się teraz z Wami żegnam i życzę miłego zgarniania. Hej!